Czy wiedziałeś, że w małej kieszonce u spodni idealnie mieści się prezerwatywa? Zostawiona przestrzeń na spodzie zupki chińskiej zapobiega jej zgnieceniu podczas transportu oraz pomaga w równomiernym przygotowaniu i wymieszaniu się wszystkich składników. Jeśli chcesz wyciągnąć czekoladkę, nie musisz podnosić całego opakowania. Wystarczy, że naciśniesz dwie wypustki znajdujące się obok czekoladki, którą chcesz wyciągnąć. Wytłoczone liczby na opakowaniu wskazują nam miejsce, w które powinniśmy uderzać podczas wyciskania keczupu. Problem ze skrapającą się wodą na kubku? Plastikowa nakrętka posłuży Ci jako podstawka. Jeżeli podczas jazdy rażą Cię światła samochodu jadącego za Tobą, za pomocą dźwigni ustaw tryb nocny w lusterku i po problemie. Metalowa zawleczka to idealne miejsce na rurkę do picia. Mała dziurka na spodzie kłódki służy do odprowadzania wody podczas deszczu. Jeśli masz problem z urwaniem folii spożywczej, wciśnij do środka rowki po obu stronach, dzięki czemu folia będzie się trzymać, a Ty bez problemu urwiesz jej kawałek. Problem z ciężko chodzącą kłódką? Użyj sprayu WD-40, a kłódka zacznie działać jak nowa. Zastanawialiście się kiedyś, do czego służy ta pętelka z tyłu koszuli? Odpowiedź może zaskoczyć, ponieważ służy ona do wieszania koszuli, dzięki czemu nie będzie ona pomięta. Nożyk tapicerski przestał ciąć? Wystarczy, że końcówkę użyjesz do usunięcia tępego kawałka nożyka, a będzie on jak nowy. Czy Twój zszywacz zgina szywki do wewnątrz tak, że później ciężko je usunąć? Wystarczy przesunąć tę klapkę, a zszywki będą zaginane do zewnątrz, dzięki czemu łatwiej później je będzie usunąć z różnych dokumentów.